Witam serdecznie w kolejnym odcinku Star Wars Jedi Ocalały. Witam Was na Tanalorr. Dotarliśmy, dotarliśmy, no i czeka nas konfrontacja z Bodem, kolejna konfrontacja. Co ciekawe, tak w międzyczasie się zacząłem zastanawiać, <clears throat> przepraszam, jak on sobie wyobraża to życie tutaj? No będzie sam z córką i nikogo więcej, no trochę smutno,
Słyszysz to?
Kata.
Gwiazdko, czy ty słyszysz mnie? Przez całą noc będę śpiewać wciąż, marząc, że widzisz mnie. Gwiazdko na nocnym niebie,
ale ładnie.
tylko ty błyszczysz tak pięknie. Gdy ustaje mrok, wiem, że jesteś tu, patrząc na mnie wciąż. Gwiazdko na nocnym niebie, czemu wciąż nie słyszę cię? Odezwij się, czekam tu na ciebie. Gwiazdko, czy zaśpiewasz mi?
No i kończąc myśl, no przecież on umrze pierwszy i co? W ramach e, no chęci ochrony dziecka, no ale tak naprawdę skaże je na wielką samotność i no, no do końca nie wiem. Nie wiem, no sam jestem ojcem, próbuję się e, postawić na jego miejscu, ale jakoś nie do końca potrafię e, nie do końca potrafię się utożsamić. O ile ten początek, że musiał współpracować i tak dalej, był szpiegiem, rozumiem, ale tu się pojawiła niepowtarzalna wręcz okazja, żeby zerwać z tym, co się nie chciało robić. Robiło się dla dziecka, a, a żeby zrobić coś zgoła innego i nie skazać dziecka też na samotność. No, idziecie? Halo? O, wczytywało się chyba coś.
B D jeden.
Cześć, Kata. To jest Merrin. Przyjaciółka.
Przykro mi, że tata cię zranił.
Tak.
Mówi, że już cię nie zobaczę. Co tu właściwie robisz?
Kata, twój tata ukradł coś bardzo ważnego. Chcemy poprosić go, żeby to oddał.
Pokażesz nam, gdzie jest?
Dobrze. Chodźcie. Nie podoba mi się tu.
O!
Jest ciemno, samotnie.
No właśnie, o tym mówiłem.
Nie musisz się obawiać. Lepiej?
Jesteś bardzo ładna.
Kata! Skąd się tu wziąłeś?
Nie było łatwo.
Nie powinieneś nas śledzić.
Tato, nie!
Odsuń się, Kata! Tylko tak będziesz bezpieczna!
Będzie bezpieczna. Daję słowo, Bode. Ale posłuchaj mnie. To koniec.
Rzuć broń natychmiast.
Ta planeta będzie azylem dla wszystkich poszukiwanych przez Imperium. Dla Katy też. I dla ciebie. Ale musisz się poddać. Teraz.
Wyjdź na zewnątrz, Kata.
Posłuchaj ich, proszę!
Dosyć tego! Ja zdecyduję, co jest najlepsze dla mojej rodziny.
Oho, czyli jednak nie.
Uważaj na wybuch!
Nie da się ich przesunąć. Szybki jest. Chyba muszę zmienić na podobny styl.
Kłamiesz się.
Hej, mały! Z tym!
Odwróć jego uwagę, a ja uderzę mrok.
Znam twoje sztuczki.
O, dobry jest. Ciekawy styl walki ma. O nie, o ratuj. To jakaś druga runda? Sam się tam... Kurde, w końcu mnie trafiło. Dobra. Mogę się trochę popastwić na nim?
To teraz mój dom!
Dobra, uwolnij się. No nie, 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 nie. Dobra, trzeba się uwolnić. Kurde. O rany.
Pokażę ci sztuczkę!
Ała!
Kolejny!
O. Nie, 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 nie. Kurde, to będzie z tą miną.
Nie zbliżaj się do katy!
Rzuć mi z tym, B D! Pomóż mi! Tutaj!
O. Silny jest skubany. Jak on mógł ukrywać taką moc? No nie, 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 żeby młodej się nic nie stało. No chłopie, nie widzisz, co się dziejesz? Sam byś córkę zabił. Zaakceptuj mrok? No dobra. Nie podoba mi się to. A miałbym inne wyjście? No nie, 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 nie. Tak to nie, tak to nie.
Jesteś słaby. Wiesz, że jesteś słaby.
Dobra, odeszmy się. Oła.
Stąd żywy.
Ale, no, no chłopie, no zwariowałeś?
Bliżej! Dawaj do walki! Gotowy?
No, błagam.
Na jest ważniejsza.
Głęboki oddech. Jedziemy.
Uważaj na wybuch!
Kurde, nie, nie złapało go.
Złamiesz się! Poddaj się! Ulegniesz! Odwróć jego uwagę, a ja uderzę w
A, dobra, faza druga.
Co ty na to, Kestis? Nie masz żadnych szans!
Ała. Ała. Zużyłem moc i nie mogłem go przyciągnąć.
Naucz się walczyć!
Pomóż mi, B D!
No, o dobra, wytrąć go. Dobra, mamy kolejną fazę. W sumie nie wiem, czy to liczyć trzecią, czy... Oj. Powinienem podskoczyć.
Znam twoje sztuczki.
Tego nie wiem, jak ominąć.
No dalej, Kestis!
B D, z tym!
No! Dobrze. No, poddaj się. Poddaj się.
Oszczędź tego swojej córce.
Bode, wiemy, jak się dorasta w samotności.
Proszę, posłuchaj ich, tato!
Świetnie. A gdy zjawi się Imperium, zdołacie ochronić moją córeczkę? Przykro mi, Kata. Starałem się.
Nie, tato!
Nie zbliżaj się!
No we, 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 no nie. Ojej.
Czyli na farcie. Faktycznie niezawodny. To on mu ten pistolet dał. No ale smuteczek. Ale ona na bank będzie czuła na moc.
Jak się czujesz?
Lepiej. Dzięki.
Dobrze. Porozmawiajmy. Nie byłam wiele starsza od ciebie, gdy straciłam rodzinę. Przez wiele lat żyłam z tym bólem. Nie chciałam się go pozbyć.
Dlaczego?
Bałam się, że jeżeli zapomnę o bólu, zapomnę też o bliskich, których kochałam. Myliłam się. Pewnego dnia spotkałam kogoś, kto także stracił rodzinę. Razem wymyśliliśmy, jak przetrwać. Ten ból jest twój. Jest częścią ciebie.
Kiedy mama umarła, to zmieniło tatę. I mnie też, chyba.
Tak. Ale nie musi cię określać. I nie wolno ci pozwolić, żeby cię strawił.
Jakie to jest w sumie smutne. Trzy ofiary. Trzy niepotrzebne ofiary. Jednej zdrady.
Cere, Bode i Cordova. Trzech Jedi w dodatku. To jest całkiem spora siła rażenia, nie? Teraz będą rodzicami. Jak oni szybko się poruszają. To chyba specjalnie.
Uratowałaś mnie na Bracce. Pozwalałaś swobodnie działać, kiedy było trzeba. Pokazałaś, co to znaczy być prawdziwym Jedi. A teraz cię nie ma. Podtrzymamy twoje dziedzictwo, Cere. Zbudujemy coś, co przetrwa Imperium. Obiecuję ci to, przyrzekam.
Ale boję się. Prawie się zatraciłem. Nie wiem, czy jestem gotowy. Nie wiem, czy jestem gotowy na to, co dalej.
No ale masz dobre miejsce do startu. Z dala od tego zgiełku.
Kal, poprowadź ją przez mrok.
Pewnie chodzi o Katę. To nie był jego miecz? Bo ten Dagana był taki ozdobiony ładnie. Ten był taki zwykły. No nic, w każdym bądź razie zakończyliśmy tą niezwykłą przygodę. Bardzo fajną przygodę. No powiem szczerze, więcej takich gier potrzebujemy, które będą jakąś historię ze sobą nieść. No, polecam, polecam. Tymczasem żegnam się. Zachęcam do gry i do zobaczenia w kolejnych seriach. Na razie, cześć. O! Coś jeszcze.
Cóż, nie tego się spodziewaliśmy. Ale teraz to jest nasz dom.
Tak, Greez. Chyba masz rację. Ale czeka nas jeszcze sporo pracy.
Trochę zajmie skontaktowanie się ze ścieżką.
I znalezienie anachoretów.
I zbudowanie salonu. Trochę dziwne to miejsce, ale jest potencjał na franczyzę.
<laughs>
To należy do ciebie.
Raczej do nas wszystkich. Jak myślisz? Spróbujemy?
Tak. Zróbmy to.
Ha! I o to chodzi! Ohoho! Wspaniale, chodźmy. Pewnie jesteś głodna. Przygotuję coś na ząb. Jadłaś kiedyś stek ze skaza?
Przygoda ukończona. Udało ci się dotrzeć do końca przygody. Galaktykę wciąż możesz jednak swobodnie eksplorować i odkrywać kolejne jej tajemnice. Nowa przygoda plus. Eee, darmowe atuty. Okej. No nie, nowej przygody plus nie będziemy robić. Bardzo jestem ukontentowany tą przygodą, którą tu przeżyliśmy. Naprawdę zachęcam do gry. No i jeszcze raz się żegnam. Do zobaczenia w kolejnych seriach. Do zobaczenia. Cześć.